Zasilacz impulsowy L E D. Ten konkretny model to urządzenie o mocy czterystu watów, posiadające atest jakości. Obudowa wykonana jest z nierdzewnych materiałów aluminium i plastiku. Cała konstrukcja przemyślana jest w taki sposób, by zapewnić elektronice wewnątrz ochronę przed deszczem. Zasilacz wyposażony jest również w mocowania umożliwiające pionowy montaż i ruchomą płytę ułatwiającą swobodne podpięcie kabli. Zaczynając od lewej strony do prawej mamy kolejno regulację woltażu, trzy wyjścia prądu stałego o napięciu wyjściowym dwanaście voltów i natężeniu trzydziestu trzech amperów oraz wejście prądu przemiennego A C. To urządzenie doskonale sprawdzi się zarówno wewnątrz budynku, jak i na zewnątrz, poddawane warunkom atmosferycznym.